Dzień dobry widzowie, to kolejny odcinek Minecraft z Cangim. Witam was standardowo cangi kropka p l. O lol, klawiatura mi wysiadła! Cangi kropka p l i klawiatura mi wysiadła, więc nie mogę, o, się ruszyć. Już mogę. Byłem w kopalni i znalazłem diaksy! I redstone na żelazo, trochę się przypala. Mam też niebieski barwnik. Niebieski barwnik. Mm, się przypala. Mm, dobra. Ogólnie chyba yy, dawno nie zajmowaliśmy się farmą, więc czas na trochę, żeby ją trochę rozbudować. Przynajmniej na razie. Ponieważ, zaraz wam pokażę. Znaczy, jak byłem w kopalni, to odkryłem nasiona arbuza. Więc ogórek. Pójdę po miecz. O, będę musiał tutaj naprawić. O, miecz, miecz, miecz. Hop, jeszcze jedna rzecz. Mam miecz. Raz, dwa, trzy. No, raz, dwa, trzy, cztery. <coughs> Ogórki, ogórki, ogórki. Odciągniemy go trochę od domu, żeby mi nic nie zniszczył, więc z tej strony. Chodź tu, ogórku. Chodź, korniszonie. Masz. Dobra, i tak wysadził. Nie chcę mi się tego naprawiać, i tak nie mieszkamy w ładnej okolicy. Cześć, owce. A, zapomniałem jeszcze jednej ważnej rzeczy. Więcej nasion. Bo niedługo zacznę głodować. Eee, nie to. Nie to. Jeju. Taki... Czego ja szukałem? Eee, a, nasion. Nasion. Eee, tu są. Wiadro się przyda. Raz łopata. Dobra, chyba wszystko mam już. Kurna. Ogórki.
I to się dzieje po nieprzespanej nocy. Wow. To moja farma. <laughs> No. I ile mi się levele już nabiło. Przez ten cały węgiel. <coughs> Wypadałoby wykopać obsydian i coś zenchantować. A, siekiera. Zapomniałem. Ja przepraszam, że ścina, ale sprintuję, nie chce mi się. Dobrze, pająki nie atakują w dzień. Jaki fart. Miałem żelazo. Będę musiał uporządkować magazyn. Jak widzicie, mam trochę więcej owiec. Staram się, żeby zostały tylko białe. A, nie ma to jak Minecraft. Kopanie. Marzenie każdego faceta. A, przydałoby się szybko, wy... skoro mam już ten diaks, przydałoby się szybko wykopać obsydian. I poszedłbym do Netheru. Potrzebne mi jest parę rzeczy. Hop, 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 hop. Hop. Nie. Tu nie. O, tu nie. Dobra. Hop, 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 hop. I otoczymy to koblem, bo kobla mamy dużo. A ciebie, pajączku, a ty mnie, pajączku, zaczynasz wkurzać. Nie wybuchasz, więc mogę się z tobą rozprawić. Dobra. <coughs> mm. Kobl, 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 kobl. Kobl, kobl. Więcej kobla. Ech. Dobra. Teraz, no, ogrodzimy to. O, dirt to zapomniałem. Kurde, potem to zrobię.
Czego tak robię? O, lipka. Mogę tutaj. Dobra. Doda kolejne miejsca. No. Tym razem biorę cały zestaw narzędzi. Nie ma, że niepotrzebne. Mam dużo kobla, więc trzeba to wykorzystać. Dobra. Patykiem. Dzięki tym nowym książkom z enchantami można... Nie mieczem. To żelazny miecz. Jedyny jaki mam. Teraz patyki można ten zenchantować na przykład. Patyki tak na przykład. Bo no serio można dużo, dużo więcej rzeczy. Praktycznie teraz dzięki tym książkom można wszystko enchantować. Hmm. Dobra, to, to, to wszystko pod zasiew. Ech, zasiew, zasiew. Gdzie dać melony? Tak. Pójdę po kilof. A, a ty, farmo, nigdzie się nie ruszaj. Dobra, przepraszam za chwilę milczenia. Zamyśliłem się. osiem minut, a jeszcze nic nie zrobiłem. O, osiem minut nagrania, ja wam <laughs> marnuję życie. Odcinek od, na temat chodzenia i wychodzenia z domku. <laughs> O, tak. Powinienem zacząć tytułować odcinki. Ale to w drugim sezonie. A, może niektórzy z was już zauważyli, ale wpuszczam w H D siedemset dwadzieścia od, pew- od pewnego czasu. Ciekawy byłem, ilu z was ten zauważyło tą zmianę. Dobra, tu będzie furtka. I barykadujemy. A w następnym odcinku nie wiem co będzie. A i przepraszam, że wczoraj nie było żadnego odcinka. Yy, po prostu nie miałem siły się zmusić do nagrywania. Więc ja zrobiłem tyle desek.
O tak, instalowałem sobie snapshota. I dlatego mam to. Nie powiedziałem wam. Jestem zły. Mm, płotki się robiło tak. Dobra, osiem płotków. Wystarczy? Nie. To dobrze, że robiłem deski. Raz, dwa. Może nie dobrze, że aż tyle, ale w gruncie rzeczy i tak w gruncie będzie. Dobra. Dwa. Pochodnie. Tu. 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 I teraz mam redstone'a. Jeju. Może zrobimy automatyczną farmę. No w gruncie rzeczy mógłbym. A. No to kiedy indziej. Na początku mm, chciałbym zrobić sobie portal i enchanting table. Dobra. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę.